Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Agnieszka Wojtala, jak zwykle, pozdrawiam Cię z całego serca. Moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z takim, mm, z taką informacją, a jednocześnie z takim małym zaproszeniem. Część z Was doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że ja z wykształcenia jestem magistrem farmacji i ciągle jeszcze podpracowuję, że tak powiem, w aptece, jednocześnie też rozwijając swój gabinet dla ciała i dla umysłu i prowadząc sesje z Wami. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że na moim kanale było też sporo takich filmów z dziedziny medycyny germańskiej, z dziedziny tego, co dotyczy zdrowia, tak? To wszystko, czym się zajmuję, pozwala mi na obserwację ludzi, na obserwację naszych ciał, naszego zdrowia i naszych emocji. I bardzo, ale to bardzo przez ostatnie dwa lata, wiadomo z czym związane, wkurzyło mnie, wkurzyło mnie po prostu to, jak działała ym, cała opieka zdrowotna, jak działał ten system zdrowia. Dlatego ym, chciałam, bardzo mocno chciałam zawsze w swojej pracy przekazać każdemu, kto ym, wymaga pomocy jakiejś tam e, medycznej, tak, wymaga pomocy medycznej, chciałam przekazać, że y, tak naprawdę y, jesteś w stanie w wielu sytuacjach poradzić sobie sam, tak? I można by było powiedzieć, że strzelam tura, te, tutaj teraz y, sobie w kostkę jako, jako pracownikowi apteki, tak? Albo strzelam w kostkę systemu zdrowia, y, bo mówię o tym, żebyśmy byli niezależni, tak? Y, można tak powiedzieć, że strzelam, można tego tak nie ujmować, dlatego że ten system jest potrzebny w dalszym ciągu, dopóki nasza świadomość nie wzrośnie do wyższego poziomu w ogóle, tak? I będzie nas coraz więcej, to dopóki to się nie stanie, to ten system będzie potrzebny, tak? I są również takie sytuacje, takie interwencje, można by było powiedzieć, gdzie to jest nawet konieczne zasięgnąć pomocy lekarskiej, czy też skorzystać z na przykład z farmakoterapii, tak? Więc to jest potrzebne. Natomiast w dzisiejszym filmie chciałabym Cię zachęcić do nabycia e-booka, który napisałam tak naprawdę dla Ciebie i z myślą o Tobie. Jest on przewrotnie zatytułowany, gdyż tam twierdzę, że system zdrowia zostawił Cię na lodzie, więc sam naucz się jeździć na łyżwach. Ale dokładnie tak to Ja odczułam, e, pracując z pacjentami, tak, jakby tutaj też w tej e, formie aptecznej. Więc e, widziałam e, to, jak ludzie zostali zostawieni sami sobie i tam, gdzie spodziewali się opieki i troski, tam naprawdę spotykali znak stop, tak, na drzwiach. E, więc mm, troszkę mnie to zdenerwowało, a jako baranica taka, wiecie, ognista, to, to no, te nerwy na wodzy trzymałam, natomiast chciałam coś z tego dobrego zrobić. Dlatego też mm, zapraszam Was do nabycia e-booka e, w cenie czterdzieści siedem złotych. Możecie go nabyć poprzez napisanie do mnie informacji na maila awojtala kropka psychobiologia małpa gmail kropka com. Wszystkie informacje zostawię na dole pod filmem. Co będzie w tym e-booku, co możesz dostać? Przede wszystkim komplet wiedzy. Komplet wiedzy, która mówi o tym, jak możesz sobie pomóc, jak rozpoznać siebie, na którym etapie, można powiedzieć, tak zwanego konfliktu biologicznego jesteś, co możesz wtedy zrobić, żeby samemu sobie pomóc, tak? I czy możesz się wesprzeć. Jest tam zawarty bardzo, bardzo praktyczny poradnik, dlatego zachęcam Cię z całego serca. Cena nie jest za duża, bo moją intencją jest, żeby dotarło to do każdego. Także całuję, pozdrawiam. Możesz go zabrać ze sobą na wakacje. Bardzo dobry pomysł. Na razie.